Halo, witam, z tej strony pevor i dzisiaj kolejny odcinek ze strony ggdrop.com. Będziemy sobie otwierać skrzynki, maybe jakieś battle, zobaczymy. Przypominam, tutaj będzie gdzieś napisane, oj, ten mikrofon taki wystający. Tu będzie gdzieś linijka, gdzie widzicie kodzik mój pevor, który daje wam plus 11% oczywiście do doładowania. I tu macie kod, też będzie do koła bonusów, także proszę korzystać. No, przechodzimy do strony. Dobra, jeszcze szybko trzeba oczywiście rozdać smakołyka. Glocka tutaj mamy, trzeba odesłać. No, tutaj mamy trailing przygotowany, także pyk, Gloczek 400 chyba ponad złoty jest warty. Szybki trading, pyk, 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 proszę, confirmation, szybki trading, szybka aplikacja, szybki akcept, to chciałem powiedzieć. Dobra, no jak widzicie, Glock został wysłany, także gratuluję i jeszcze trzeba rozdać Emunię, która będzie tam w następnym odcinku pewnie losowana, w sensie wysyłana, bo losujemy teraz. Boże święty, nie ogarniam, co się dzieje. Dobra, mamy stronę, pyk, link do filmu również, get random comment, pyk, zbieramy. 800 chyba komentarzy było. Także no, nieźle daliście miodu. Nie powiem, że nie. 803, 823, wygrał Wolak. Dej no kurna tą MK bracie. No i słuchaj, Wolak, słuchaj. Oj, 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 czy jest tu trailing? Jest na szczęście trailing. Jest na szczęście trading. Już myślałem, że nie będzie. Czy jestem w stanie sprawdzić, czy mnie subskrybujesz? Chyba nie. Chyba nie. No ale dobra, nie będę taki. Nie będę taki. Wygrałeś to wygrałeś. Tylko proszę teraz zasubskrybować. Bo to jest ostatnia taka sytuacja, że nie widać, czy masz suba i czy mnie subskrybujesz. Dobra, wchodzimy sobie. Tyk, trailing, sprawdźmy. Działa? Działa. Franek z Łomianek. Także Franek z Łomianek, gratuluję, Emunia leci do ciebie, w następnym odcinku ją dostaniesz, a my przechodzimy do głównej części materiału oczywiście. No i witam, jesteśmy na stronie, siano jest, przypominam oczywiście metody płatności, PayPale, krypto, karty i tak dalej, macie wszystko pokazane, tutaj wpisujecie oczywiście kod pevor, tylko i wyłącznie 11% do doładowania. No i kodzik będzie tutaj, bo już kliknąłem, sprawdzałem, czy nie pomyliłem kodów. Tu gdzieś na ekranie będzie na pewno, więc sobie wpisujecie, pyk, kręcimy i sprawdźmy, co dzisiaj wypadnie z tego koła losu. Zniżka na skrzynkę, zobacz. To mnie w ogóle słychać, czy nie słychać mnie? Muszę sprawdzić, tak słychać. 10%. No i kurde, jak tak dało, to klikamy wykorzystaj i od razu powędrujemy na jakąś skrzynkę drogą, na przykład Minimal Wear. Pyk. I zobaczymy, czy z Minimal Wear coś poleci. Let's go. Uuu, patrz to! Ile to warte?
Nie no. Zaczynamy dobrze, zaczynamy dobrze, elegancko. 2000 rękawiczki, to co były najdroższe. Nie, mogłem trafić Factory New za 9000 dolarów. Ale lepszy ryc niż nic. Dobra, sprawdźmy szybko battle oczywiście. No i klasycznie mówiłem, że był Deagle za 200 dolarów bodajże. Potem był Glock za 100 dolarów, teraz była MK za 50 dolarów, więc znowu coś trzeba wypłacić za powiedzmy 100-150 dolarów. Także to jest plan na dzisiaj. Dobrze, gdzie jest Olof? Gdzie jest Olof? Gdzie jest Olof? Nie ma Olofa? Olof Meister, halo? Nie ma Olofa. No dobra, tak nie ma Olofa. 105 ludze. Let's go. 100, 150 dolarów. No i słuchaj. No i słuchaj. No i jemu, fu, co ja gadam. Uspik. Uspik, tylko pytanie. Pytanie, czy ten uspik, pyk, Minimal Wear Print Stream w StatTraku. No i kurde, no i oczywiście, że wypłacimy. Of course. Of course. Skąd ja mam to w ogóle? A chyba tego nie sprzedałem ostatnio. No, także uspik do wygrania, komentarz na dole, fajny film, zostaw lajka. Przypominam, trading musicie mieć w opisie kanału waszego. Publiczne subskrypcje będę sprawdzał teraz, bo to była jedyna i ostatnia taka sytuacja, że gościu nie miał pokazanej subskrypcji oczywiście, więc proszę ustawić to na publicznym, żeby sprawdzić, czy mnie subskrybujecie. No, sub z dzwoneczkiem, wiadomo, musi być. No i następny odcinek oczywiście i losujemy tego uspika za 150, prawie 5 dolarów. Dobra, także ja sobie go zostawiam. Właśnie i trade link oczywiście musi być publiczny, w sensie, żebym mógł sobie kliknąć i wam od razu wysłać, a nie, że muszę dodać was do znajomych, albo że ktoś nie ma ofert wymiany dostępnej i tak dalej, no to to jest trochę słabe. I po prostu będę losował kolejną osobę, nie? Dobra, kilka wagbanów. Zobaczymy, czy w wagbanie jakiś sypnie. Jakiego smakołyka. Oj, coś z myszką się dzieje. Chyba kabel nie ładuje dobrze. 110, dobra. No, zapraszam na strumyki. Twitch TV/PEVOR13. Wczoraj, bodajże, jak to nagrywam, to wczoraj trafiliśmy, w sensie trafiliśmy, widz trafił, bo ja się pytam, który numer. Mamy 21 numerów od lewej do prawej. Widz powiedział 7, klikam 7, 7 i wypadło, już wam pokazuję. Mjolnir wypadł za 1500 dolarów, także najlepszy traf póki co, jeżeli chodzi o stream, a odcinek to nie wiem. Nie wiem, chyba, nie wiem, czy trafiłem jakąś kosę tutaj. I don't know. Dobra, jedyneczka. No, takie trochę zwraca, trochę zabiera, nie? No. Także jeszcze dwa razy klikniemy sobie Wagbana.
O, no i zobacz. P90, 261 dolarów. Elegancko. Pyk. Dobra, ostatni raz, ostatni raz. I teraz będzie trójak, bo trójak zawsze... No, nieważne, trójak nie zawsze oddaje jednak. Dobra. Bitwy. Czy I can go... No, kurde, tu była bitwa. No musimy zrobić bitwę swoją. Bo widzę tutaj panowie na stronie to nie za bardzo są chętni do jakichś takich większych bitew, tylko po dolarze. Także zrobimy dwie santy. Jaką AWP i może MK. 26 dolarów. Dobrze, mamy bitwę. Czy ta bitwa tutaj jest pokazana? Zaraz powinna się pokazać. Pyk, pyk, tak, mamy. Mamy bitwę. Może ktoś wejdzie, może ktoś wejdzie, zobaczymy. A ja w tym czasie myślę, czy sobie tutaj BTO nie zajechać. 650 dolarów, dużo, ale może zwrócić. Kałach tragedia, MK ok, AWP tragedia, kosa dobrze i no i tragedia, no niestety. Tragedia. Do bata nikt nie chce wejść. Właśnie, ani razu na streamie, nie, na streamie zrobiłem raz, ale ani razu nie zrobiłem tego na odcinku, w sensie nie testowaliśmy kontraktów. Także 100 dolców, tylko żebym uspa nie wrzucił. Boże, trzeba pamiętać o tym. Dobra. 10 skinów potrzebujemy, także mamy tutaj, spróbuj jeszcze raz kolejne 10 skinów. Let's go. Pyk, pyk. No, jesteśmy w plecy, no to nie o to chodzi. To nas nie interesuje. Stój! Mamy batla. Dobra, najpierw zobaczymy batla, zaraz zrobimy kontrakt. No. Co tu ciekawego z tych skrzynek po 5 dolarów może wypaść? Na przykład USP za 3,15 albo <laughs> beretę za $1,39. No nieźle, no nieźle. To samo. Tylko droższe u mnie. Okej. No ale dalej jest gościu w przewadze. Więc mi to się nie podoba. 7. Dobra. Ograny został chyba. Chyba. Chyba został. Jeszcze ta MK. No kurde. Człowiek. 62 dolary. Jak najbardziej zadowolony. Także zrobimy na szybko. Na szybko zrobimy. Bo tu szkoda czasu. Kontrakt na nas czeka. Raz, dwa i trzy. 32 dolarki, 3 skrzynki. Może ktoś wejdzie, a my kleimy szybko kontrakt. Mamy tego uspa, którego nie chcemy wrzucić oczywiście. 155 dolarów, pyk. Mamy... Aha, bo to jeszcze to zostawiłem. Dobra, mamy wartość 130 dolarów łączna wszystkich przedmiotów. Możemy trafić skina w przedziale 32 dolary do 518. No to jakbym trafił 518, to w czepku urodzony. Let's go.
130 wartość skinów. No i niestety. No i niestety. O, mam battla. We have battle. A co tu robi? Co tu robi Saju? Na awatarze? Halo? No i lepiej. Dobra, ale to nie ma znaczenia, bo tu mamy jeszcze dobre skrzynki ogólnie. Uspik za 14. Kurde, i tak nie nadrobiliśmy. Czy trochę nadrobiliśmy? Auk, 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 5. Dobra, no niestety wygrał. Niestety wygrał. Zastanawiam się. A wejdziemy sobie do tej batli za 10 dolarów. Zastanawiam się, co jeszcze możemy otworzyć. Czego nie otwieraliśmy. Bo wydaje mi się, że już na streamach otworzyliśmy wszystko. Na YouTubie oczywiście nie. Ale myślę, że spróbujemy jeszcze otworzyć jakieś dwie, trzy takie potężne skrzynki i sprawdzimy, czy oddadzą. Dobra, aktualnie jestem dymany tutaj widzę na tej batli. Także nie jest dobrze, nie jest dobrze. A, niech ma. Trochę przytulił sobie. Niedużo, bo niedużo, ale przytulił. Dobra. Zjedźmy sobie niżej, gdzie te najciekawsze skrzynki się znajdują. Tutaj mamy najciekawsze skrzynki. Otwieraliśmy ostatnio suwenira, nie poleciało zbyt dobrze, ale mamy jeszcze niżej skrzynki, przykładowo z rękawiczkami, z kosami i chyba tyle. Także, a nie, mamy raz, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery skrzynki z kosami i jedna z rękawiczkami. Także po jednej sztuce myślę, otworzymy sobie i zobaczymy, co poleci. Od najtańszej, Silver Knife, 209 dolarów. Sprawdźmy, czy coś ciekawego poleci. O, chyba będzie na plus. Chyba będzie na plus. Classic Knife'y są drogie. No, tako. Tako bym powiedział. Dobra, żeby tutaj nie tracić czasu, to sobie zmniejszymy to po prostu. Było 209, teraz 259. Pyk. Takie mamy smakołyki. Jezu, ile tu jest noży. Dobra. 259, no to w plecy raczej. Huntsman Brightwater nie jest tyle warty. Stówę w plecy jesteśmy, no niestety. Dobrze, teraz Golden Knives. Golden Knives. Tutaj, no. A nie, czekaj, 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 czekaj. Ile na to procent? 2% na to jest. 555. No i odrobiliśmy poprzednią skrzynkę. Okej, okej. Dobra, zostało nam co? Platinum i glovesy. Więc myślę, glovesy zostawimy na koniec, żeby tutaj nie mieszać.
Najpierw zrobimy sobie noże. Stój, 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 proszę, to jest drogie. Ile to procent na to jest? 2,8. 608. No to 100 dolarów. No to nie ma tragedii. 400 zł. No i na streamie ogólnie próbowałem otwierać glovesy z nadzieją, że wypadną mi kobalty, bo bardzo chciałbym tego skina do tych rękawic, bo są ładne i wtedy bym zrobił sobie M9 Gamma Doppler, dobrze mówię? Chyba Gamma Doppler. No takiego niebieskiego po prostu, bo plan był pierwotny, ogarnąć sobie Sapphire'a, który kosztuje no z 70 tysięcy złotych, no ale jak zobaczyłem, co oni zrobili z tym Sapphire'em, no to złapałem się za łeb, no bo ten Sapphire już nie wygląda jak Sapphire, tylko wygląda ty, zwróciło się, to jeszcze raz, tylko wygląda jak taki skin za, no powiedzmy 5000 złotych. No więc zamiast kupować Sapphire'a, to jest właśnie typ noża, też M9, też niebieski, z tej samej jakby kolekcji, tylko że tam Phase 4 to jest, albo 2, już nie pamiętam. No ale jest też niebieski i wygląda bardzo podobnie do Sapphire'a, tylko że jest 10 razy tańszy. Więc... O, już myślałem, że Pandory. Ja. Dobra. Na razie jedno się zwróciło i dwa razy w plecy. Okej, to jest coś warte chyba. Naprawdę? 113 tylko? Dobra, ostatnie glovesy. Ostatnie glovesy. Bo tutaj kobalty raczej mi nie wypadną. No i mamy kobalty, ty, mamy kobalty. Proszę minimal wear, błagam minimal wear. Jeżeli one są minimal wear, to je wypłacam na streamie oczywiście. No kurde. Są minimal wear. No i trafiliśmy. Jak chciałem na streamie trafić te rękawiczki, to nie chciało dać. Na te rękawiczki jest 3,8. Patrzcie, ile tych rękawic, dlatego takie procenty są. Ale mamy kobalty, także kurde, jestem zadowolony. Jestem zadowolony, naprawdę. Więc na sam koniec jeszcze ostatnią skrzynkę, myślę. Well warning. Pyk. Let's go. Szybki well warning. Zwróci czy nie zwróci? Jak zwróci, to jeszcze raz zakręcimy. No 77 dolarów. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Może coś zwróci. Liczę na to, że zwróci. Zwróci na pewno. To jest 1000 dolarów chyba warte? Nie, 440? Naprawdę? No dobra, to jeszcze raz. To jeszcze raz. Jak jesteśmy na plusie, to why not? Na plusie w sensie na tej skrzynce. I print stream, tylko musi być dobry stan. No, jest taki se. Dajmy sobie po prostu może teraz 167, żeby mieć na Battle Scareda. Na streamie również próbowaliśmy trafić właśnie X3, X5. Te darmowe, powiedzmy, spiny, czy jak to się tam nazywa. Niestety się nie udało, ale będę próbował. Będę próbował. Dobra, ostatni raz.
O! No nie będzie. I mamy uspa za pieniędzy 90 dolarów. Także średnio, ale jestem zadowolony. Jestem zadowolony, bo mamy moje rękawiczki, które chciałem mieć. Mamy uspa dla was. No, także przypominam, metody płatności tutaj, PayPale inne też. Kod pevor tutaj wpisujecie, plus 11% do doładowania i tutaj macie kręcidełko, gdzie kod też pokazywałem wam wcześniej. No i komentarz. Napisz komentarz, zostaw lajka, zostaw suba z dzwonkiem, trading publiczny, suby na kanale również publiczne i w następnym odcinku będziemy losować to i to jest do zgarnięcia 155 dolarów, także wydaje mi się, że nagroda spoko. USP jeden z ładniejszych moim zdaniem. No, także ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Nara.